Witam. Dobrze, nie będzie tego. Witam was wszystkich w pierwszym odcinku z głosem. Z tej strony EmiPlayz i dzisiaj będę robił wam konkurs na 2 kilofy 633 i 533. Będziemy mieli dwóch zwycięzców, ponieważ to 2 kilofy. Wyniki odbędą się 9 lutego 2022 roku o godzinie nie wiadomo jeszcze, no ale jakoś tam na pewno, że będzie 9. Żeby wziąć udział w konkursie, proszę, zostawiamy subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak chcesz na pewno to dostać, musisz mieć subskrypcję pokazane, żebym wiedział, że nie oszukujesz i że masz u mnie zostawioną subskrypcję. Musisz zostawić też lajka w górę i zostawić obojętnie jaki komentarz. Teraz będę wam pokazywał, jak te kilofy szybko kopią. Idzie pierwszy kilof 533. Kilof 533 to jest całkiem szybki kilof na start. Chociaż tutaj dostajecie, pod kitem dostajecie tylko startowy zestaw, który ma kilof kamienny 5 wydajności, z pięcioma wydajnościami. Kopię on całkiem szybko, chociaż ja mam troszeczkę lepszych kilofów. Kilof 633, czyli praktycznie jeden najlepszy kilof, który można zdobyć, ma praktycznie o jeden zwiększoną moc, której nie da się zdobyć. Kopie on o wiele szybciej. I to jest dobry kilof nas też. Bardzo dobry start i koniec już te końcowe te albo rozbudowywanie się, czyli kopanie, jak na przykład obsydianu potrzebujesz. No i tak, to praktycznie będzie wszystko. Wyniki będą 9. Będę sprawdzał subskrypcję. Jak ktoś mnie oszuka, no to niestety wylosujemy drugą osobę. To wszystko z mojej strony. Żegnam się z wami i życzę was wszystkiego powodzenia. I jeszcze jedno, to, że na przykład jak ktoś zostawi 100 komentarzy, to nie będzie miał stuprocentowej szansy na wygraną, bo mój bot zrobi to tak, że będzie tylko jeden komentarz od jednej osoby. Czyli nawalisz 15 tysięcy tego, to nie ma. I praktycznie konkursy będą się odbywać co jakieś 2 dni, 3 dni, bo trochę mam tutaj już tych kilofów na przykład. O, na przykład mam też armory do rozdania, ale to później, jak się uda. Rzeczy, tam różne rzeczy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Z tej strony żegna się EmiPlayz43 i życzę wszystkim powodzenia.